O, Smalczyk! Daniel pod tą nutę? Co? sto procent szansy na lamę? Like i follow. Dzięki za super poradnik, bracie. Puf! A napisał, że ode mnie wziął sposób? Co tu dodał? Mhm. Mhm. No dobrze, rozumiem, rozumiem. Wszystko jasne. Z moich kontaktów. Ja pierdzielę, Jimmy, ja mam kontakty.
Znowu pada deszcz i jakoś tak ciemno na mieście. Wczoraj poznałem cię, a już otworzyłem serce. A ty mi złamałaś się. Nie chcę tego więcej, kiedyś jeszcze spotkam cię. Znowu pada deszcz.
Fajne, fajnie. Gra.
Ożywimy sobie dzisiaj tą oto panią z mojej ręki, z mojego tatuażu.
Jak to?
<laughs> Ożywimy sobie.
Super sposób, Przemek, tak trzymaj.
Musi być dłużej.
Ale bym go zabił, jakby coś takiego wrzucił.
Dobra, no to trzynastego możemy nagrać ten, kto jest Mikołajem.
Czaisz, śniadanie, obiad, kolacja, ze wcinasz pazura?
Ty normalnie
<laughs> Jeszcze jakby laska wrzuciła chłopa, to chyba taka beka. Ale jak chłop wrzuca laskę, to już Hania ma chyba wywalone, to git. Ciekawostka, nagrałem tyle filmików w przeciągu trzydziestu minut? No i co, w przeciągu trzydziestu minut cztery razy zmieniła outfit? Czemu ta Faustyna nigdy nie nosi skarpetek? A co jest w tym złego? Co ci w chacie swojej, w sumie nie swojej, to, to, to niech nie nosi sa. Jak se nie chce nosić, to niech nie nosi. Stary, skarpetki. U nas jest tak brudno na przykład w domu, bo w mieszkaniu, kurde, wiecie, ja teraz tu tydzień pomieszkałem, to jest tak czysto, a w domu, jak się chodzi po tym całym domu, on tam ma kosmicznie dużą powierzchnię, to jak się tam chodzi, to zawsze jest gdzieś brudno. I te skarpetki, jak się ma białe, to ja nie wiem, jak mama mi prała skarpetkę, to ta skarpetka była czarna i potem była biała. Jak ja prę skarpetkę, skarpetka jest czarna i potem jest turbo szara. No ja nie wiem, ta skarpetka już nigdy nie jest biała. Nigdy. Ja nie wiem, jak moja mama to robi. A ja kupuję wszystko. Wrzucam tysiąc tego płynu, kapsułki, wszystko co się da, do białego. Mam kapsułki, proszek i płyn i wszystko wsypuję i nic się nie dzieje. Gdzie Beterek, gdzie? A to się jakoś kończy, jakąś puentą? Czy po prostu wcinamy paznokcie? Dzięki, Pandzik, za piętnaście miesięcy. Bracie, dzięki. Siemka, Kubuś, ty wiesz, że się pisze spas, a nie spas?
Siema Kubuś, a ty wiesz, że się pisze spas, a nie spas, ponieważ masz shotguna S P A S dwanaście, nie S P A Z dwanaście, uśmiechnięta buźka.
Giga fajna stop klatka. Tak się pisze, serio? Chyba tak się pisze. Bo ziomek mi tak napisał na YouTubie w komentarzu. Kto pytał? Chodziło o tytuł na YouTubie. A dziękuję za informację, pan Nix, pozdrawiam. Ale spas lepiej wygląda. O, to mi wtedy wyskoczyło. To mi wyskoczyło wtedy, to co taką nutę mieliście głośną.
Okej, to ja boomer. Po wczorajszych śnieżycach mroźny mróz mocno mnie mrozi, bo generalnie dla mnie zima jest mocno cringe'owa, także naura zimą. Ale na pocieszenie powiem, że dzisiaj najbardziej essowy dzień tygodnia, czyli piątek, piąteczek, piątunio. No i totalna gituwa. Okej, to ja boomer. Po
O co tu chodzi? Naura. Szkoda, że śpilkolota nie dodał.
Jestem oazą spokoju. Pierdolonym kurwa zajebiście wyciszonym kwiatem lotosu. Na zajebiście.
Ej, niech to ktoś zrobi takiego klipa z Fortnite'em pod ten dźwięk, to jest zajebiste.
Coming, I'm coming. What? Where did you knock him?
Stary wstał.
Shall I come or shall I just loot?
Patrzymy na jego kamerkę.
Oh, what? Super. They triple land on your house though.
Ale on ma... Jak nogę ma tą rękę, to widzicie? Jak takie dinozaury. Turbo długa, nie? Ale turbo długa ręka. Tak jak taka łapa. Giga mocna łapa. O kurde. Aha.
Yeah, yeah. No, two, two.
That's not.
No a nie?
I swear that's not allowed.
That.
O, teraz już normalna.
Shall I come?
Not allowed.
Yeah, come. Oh, I'm getting shit on my car.
Ej, ja muszę zobaczyć, jaką on ma łapę. Tak na zasięg. Wydaje się ogromna. Jakiego noga.
Just one v two them with one pistol.
Kami will just land on us probably.
I don't know why they did that, like.
Kumiks się budzi i se kurde. No nie, ty jesteś Kumiks głupi, ty jesteś na live'ie.
Do you know who it was?
Yeah, wait, Kami's coming.
Maybe hiding inside, careful boy.
Długoręki Cody. Chyba sobie przypomniał w trakcie, mi się wydaje.
They didn't loot anything. You can reboot, by the way.
Ej, giga musi być stresująco, nie? Że kurde się... Musisz cały czas myśleć o tym. Ciekawe. Ja jestem ciekawy, bo ja kiedyś przez sen miałem, miałem odcisk na palcu, nie? I miałem tutaj taki, w tym miejscu, na tym paluszku miałem plaster na odcisk. A obudziłem się z tym plastrem tutaj, we włosach. Ja się budzę rano, no i szukam tego plastra na nodze, nie ma. Patrzę, całą przetrzepuję kołdrę, nie ma. No idę do łazienki, a w lustrze tu mam plaster na czaszce. Ja mówię, ja pierdzielę. Nie wiem, co ja zrobiłem. Ja na przykład nie umiem się nogą tu dotknąć, nie? To jest... Ale bym się złamał. Więc to giga ciekawe, co musiałem zrobić. A raz...
Przez sen? Ja chyba lunatykuję. Raz przez sen zrzuciłem, była szklanka, tak stała, nie? Jakby wam to, wam to tak trochę zobrazuję, żebyście widzieli. Stoi szklanka, co nie? Widzicie? Ona tu stała, ja przez sen, ona stała przy szafce koło mnie. Znaczy na szafce koło mnie. Ja po prostu przez sen zrobiłem tak. No i ja się nie obudziłem. No i przyszli rodzice, siostra yy, i ten. I przyszli do pokoju, światło mi zapalili i co ty robisz? Co się stało? Co się stało, nie? A ja... Co się stało? No i mi pokazali, ja patrzę, woda wylana, szklanka, ja mówię, ja pier... No i wtedy się dopiero obudziłem. Giga dziwne. Mi się wydaje, że ja serio lunatykuję. Raz się obudziłem w łazience w ogóle. Giga ciekawe. A, a, aha. Ja to przez ten brata nożem straszyłem? O, to już średnio ciekawe. Nie chciałem cię znać. Znaczy tak bliżej, nie?
Helikopter, helikopter.
Co za jakiś ten... Parakopter.
Helikopter, helikopter.
Helikopter, helikopter. Matek Kubik, nagrywamy to.
I want a rollie on my wrist and that ice on my chain.
Jem drwala, dopóki Lexi do mnie nie dołączy.
Cause I'm a bad bitch and that ain't gonna change. Don't wanna party, don't call me, I work for my Bugatti. That's the sound of paparazzi. They call me Lexi, remember my name.
Ej, ja się zastanawiam całe życie, jak poznać Lexi. Starczy jeść drwala przez siedemnaście dni. Zajebiście łatwo. Ja cię sunę. No to mamy sposób, widzowie. Tylko siedemnaście dni. Ja poznałem, znaczy ty poznałeś ją, ale ona dalej nie zna ciebie, Matek. To jest, wiesz. No, no to jest win-lose sytuacja. Nie, Matek, po prostu ja ci wytłumaczę, bo ja ci tego nigdy wprost nie powiedziałem. Ale Lexi tam była, bo jej zapłacili, tak? Ty tam byłeś z dobroci serduszka i chęci poznania Lexi. Lexi zrobiła to, co musiała, bo jej zapłacili. Ty się jarałeś, że to zrobiła. Tak wyglądała <laughs> sytuacja.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Nie no, jak zapłacili, to była jej nuta? No to zarobiła na tym po prostu. Okej.
Dziennie dwadzieścia Uberów, ciuchy od designerów.
Przepraszam. Ciuchy do designerów, ej.
Nie mam prawdziwych problemów, już pozbyłem się fałszywych kolegów. Dziennie
Kiedyś widziałem gościa w klubie, co tak zrobił. A czemu tam policja z tyłu stoi? Ja też dzisiaj G S K nagrywam, a tu policja mi przeszkadza. Myślałem, że kurde, no nie wytrzymam. No co, co oni robią tam? Pod choinką sobie jeździ furgonetka policji. Jedna, druga, trzecia. Mówię, no co wy robicie?
Patrzcie, kupiłem sobie taki samochód z Lego. I patrzcie, problem jest taki, że to auto dosyć wolno jedzie.
Fajnie, no.
Patrzcie, ja mam wciśnięty gaz na maksa, bo tutaj
O, my ostatnio z tym nagrywaliśmy. Farel miał jakiś odcinek z tym. A ja i G S K z tym mam jakiegoś.
się biegi zmieniają dopiero.
Patrzcie, zainstalowałem inną aplikację do tego, że można programować sobie samemu swój model i tutaj od razu mogę dać pełną prędkość. Ale ja chcę wyciągnąć, ile się da z tego silniczka, a wiem, że ten samochodzik i jego konstrukcja na to nie pozwala.
Okej.
No i ta zębatka, która wychodzi z silnika,
Dobra, to jest jakiś geek, taki boomer, to trzeba pominąć.
Minutę trwa stream i wchodzi jakiś przyjebaniec, co stworzył konto dwa dni temu i pyta się: ej, czemu tylko sześciu widzów? Czemu tylko sześciu widzów? Kurwa, kurwa, kurwa!
Ja też to lubię! A tak jest, tak jest! Odpalasz se streama, na czacie jest więcej wiadomości niż overall i kurde, wchodzi ci Maciek dwa tysiące trzynaście i Jacob, skończyłeś się! siedemdziesięciu dwóch widzów! A ja mówię, ja pierdzielę, trzymaj mnie, bo nie wytrzymam. No nie, od razu wykrzyknik, detonacja i nickname. Dzięki Wec za dołączenie do rodzinki. O! O!
Kurwa.
Bardzo dobrze. Widać, że coś chłopak ćwiczy. Widać, że coś ćwiczy. <clears throat> Fakty, dzika jadzia.
Minutę trwa stream.
<laughs> Ale wiecie, jaki już się zadowolony? A tak jest, na streamie to jest mega zgubne. Bo na przykład na streamie coś robisz i czat pisze zajebiście, a czat to są tacy zadymiarze, co ci zawsze chcą podpuścić, żebyś robił dymy. I ty myślisz, ale zajebiście, lecę dalej, jest dym, fajnie. I, a potem sobie oglądasz klipa, co ty zrobisz i mówisz, Boże, no debil, Boże, żebym tak nie zrobił następnym razem, Boże, co ja zrobiłem, wiesz, o co chodzi? A jak widzisz na czacie, jak wszyscy piszą, zajebiście lecisz, ale go wydymałeś, to jest fajnie, nie? No ale potem nie jest fajnie. No.
Biało?
Family friendly Jasiek.
Nice.
Jasiek da... O, nowy sezon Jasiek gra.
Wypierdalać kurwy jebane.
O.
Przepraszam.
O!
To było... To było... <laughs>
Przeprosił! Bardzo ładnie.
Nie no, nie wolno tak
On pewnie przeprosił za to jebane, tylko chciał zostawić samego Cowarda, mi się wydaje.
mówić. Jestem family friendly, ja nie przeklinam od dziś na streamach. Kurwa! No kto do mnie strzela, no? No nie da się, no to, to zobacz, no przed... Biało.
To jakiś scam.
Zdecydowanie jedną z rzeczy.
Pytanie było, ile ty dajesz ze stanowiska, nie tato? Zacznijmy od tego, że nikt mi stanowiska nie fundował oraz jeżeli się
Ja wiem! On zarobił z N F T! Na sto procent! Oglądamy.
czegoś chce dokonać, nie dokonać, to wystarczy tylko chcieć.
Tak. iPhone i AirPodsy są miarą sukcesu. Giga mocne. Dawaj dalej.
Tyle w temacie, jedni są dobrzy w naukę, drudzy są dobrzy w zarabianie. No, niektórzy mogą mieć różne sposoby na zarobki, a drudzy i tak będą myśleć, że w internecie nie da się zarobić pieniędzy, bo
Nie, to prawda, w internecie jest milion sposobów na zarabianie pieniędzy. Ale ja wiedziałem, że to jest N F T. Ja wiedziałem, że to jest N F T. O kurde, każdy teraz... No byczku, no bo ogólnie no, jak chcesz mieć siano, to N F T. Ja tutaj mam monitor za sześćset złotych, iPhone'a za pięć tysięcy, klawiaturę za dwieście, myszkę za sto, ale ma R G B i się świeci, więc Maciek Zup...